Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale Tomasz Huryń. Postanowiłem, że nagram jeszcze jedno dzisiaj nagranie tak w drodze między pacjentami z kliniki do gabinetu prywatnego. A dzisiejszy temat to związki. Związki damsko-męskie. A może i nie tylko damsko-męskie, ale załóżmy, że damsko-męskie. Z racji tego, że dosyć sporo mężczyzn, którzy się do mnie zgłaszają, to generalnie specjalizuję się w pracy z mężczyznami, choć nie tylko, doświadcza problemów w ich relacjach. A bardzo często są to ich główne problemy, z którymi się zwracają, czyli rozpad związku, pogorszenie się jego jakości, albo wejście w nowy jakiś związek, ale z tym ze samym zestawem, nazwijmy to, dysfunkcjonalnych przekonań, zachowań, reakcji, które uniemożliwiają albo mm, zabierają satysfakcję, o tak może, pozbawiają satysfakcji bycia w nowym związku, bo często i ten nowy związek zaczyna być nieciekawy, albo stresujący, albo pojawiają się jakieś kłótnie, wyrzuty ze strony partnerki. No dzisiaj chciałbym poruszyć temat bardzo ważny w związkach, w związku, a mianowicie temat komunikacji między partnerami. Jest to jeden chyba z najważniejszych elementów, może nawet najważniejszy, jeżeli chodzi o budowanie relacji, o jej w miarę harmonijny, pokojowy charakter.